Masywna ceglana bryła piekarni na skrzyżowaniu ulicy Sienkiewicza i Świętokrzyskiej to charakterystyczny punkt na mapie Wrocławia. Obiekt powstał w tysiąc osiemset siedemdziesiątym piątym roku i należał do największych piekarni w przedwojennych Niemczech. Po wojnie odbudowana, ale wciąż ze śladami działań wojennych, przez wiele lat dostarczała chleb mieszkańcom miasta. W latach swojej świetności już jako piekarnia Mamut produkowała sto pięćdziesiąt ton pieczywa dziennie. W dwa tysiące siódmym roku piekarnię przeniesiono, a obiekt przy ulicy Sienkiewicza opustoszał. Ostatecznie ten znakomity przykład architektury przemysłowej został wpisany na listę zabytków, a jego rewitalizacji podjęła się firma Basecamp. Powstaje tu hotel i akademik dla ponad siedmiuset studentów. Projekt kompleksu powstał w biurze Grupa pięć Architekci. Budynek byłej piekarni znajduje się w głębi działki i składa się z siedmiu kondygnacji. Na czterech z nich powstanie studencka strefa wspólna. Obiekt pomieści również dwadzieścia osiem pokoi. Obecnie równolegle trwają tu prace rozbiórkowe i renowacyjne.
Znajdujemy się w tej chwili na budynku B, na kondygnacji jednej z, na których się znajdują stropy odcinkowe, kolebkowe, które odkrywamy, odkrywamy do ekspertyzy, no i będziemy na nowo kłaść warstwy posadzkowe.
Pierwsze trzy cztery kondygnacje są to tak naprawdę stare odcinkowe stropy w postaci kształtki kolebkowej. One są obłożone kształtką ceramiczną z tysiąc dziewięćset bodajże drugiego roku i jest to bardzo ładny relikt przeszłości, który zostanie odtworzony i, i, i będzie, że tak powiem, wizytówką na pewno tego budynku. W budynku mamy również dwa pomieszczenia starych łaźni, które zachowały się z okresu budowy. One mają bardzo ładne pokrycie z płytek ceramicznych, które zostanie przez nas zachowane. Jedną rzeczą, którą będziemy wykonywać, będziemy demontować wierzchnie warstwy posadzki w celu wzmocnienia jakby tych stropów, co pozwoli na długotrwałą ich żywotność.
Ciekawostką w tym budynku są widoczne na elewacji granitowe słupy, będące elementem konstrukcyjnym tej budowli. Na elewacji południowej zachowane zostaną duże przeszklenia z oryginalną ślusarką okienną. Komin piekarni, przestrzelony podczas wojny, po renowacji będzie nietypową ozdobą kampusu.
Prace trwają również w najbardziej reprezentacyjnym budynku, w magazynie Mąki, znajdującym się tuż przy ulicy Sienkiewicza.
Jesteśmy teraz na etapie odtwarzania elewacji ceglanej klinkierowej. Prowadzimy renowację starego pokrycia dachu, czyli jest to budynek, który miał dach pokryty dachówką czarną Wienerberga, ta, która by zostanie odtworzona. Do tego bardzo ciekawym elementem są dwie ostatnie kondygnacje, są te elementy żelbetowe Kozuba, które również zostaną pozostawione jako świadek historii na tym obiekcie. W pozostałych częściach kondygnacji, z-, od kondygnacji pierwszej do szóstej będą znajdować się pokoje mieszkalne domu studenckiego.
Wewnątrz, ze względu na niespełnienie norm, podwyższony zostanie strop nad parterem, a na poziomie parteru zaplanowano recepcję dla domu studenckiego i części hotelowej oraz kawiarnię.
W budynku Mąki znajdowały się trzy szyby windowe. Zostały one przez nas zdemontowane i zostaną poddane konserwacji. Jeden z tych szybów zostanie wbudowany w budynku B na częściach wspólnych.
Ciekawostką jest to, że budynek posadowiony został na studniach kamiennych. Remontowany jest również łącznik obu budynków. Równolegle powstaje nowe siedmiokondygnacyjne skrzydło akademika od strony południowej, wschodniej i północnej.
Na chwilę obecną znajdujemy się na poziomie zero. Pod nami są dwie kondygnacje podziemne, docelowo siedem kondygnacji naziemnych. Cały garaż podziemny wykonujemy w technologii białej wanny, aby zapewnić szczelność obiektu.
Tutaj dodatkowo jakby ze względu na to, że mamy dosyć, dosyć duży napór hydrostatyczny wody, jesteśmy siedem metrów pod ziemią, jest, y, użyta izolacja pod płytą fundamentową, czyli izolacja typu ciężkiego, jest to Voltex zastosowany. Mamy tutaj dosyć znaczący napływ wody i wypór, stąd też mamy umiejscowione dwadzieścia siedem igłofiltrów w budynku C, które non-stop pracują.
Problemy związane z transportem betonu rozwiązano tutaj za sprawą dwóch rozściełaczy o promieniu trzydziestu dwóch metrów, które dostarczają mieszankę w każde miejsce budowy. Od strony zachodniej kompleks zamknie hotel z dwustu czterdziestoma pokojami. Zespół budynków liczył będzie ponad czterdzieści pięć tysięcy metrów kwadratowych powierzchni użytkowej. W założeniu inwestora dziedziniec obiektu ma być ogólnie dostępny. Koszt budowy całości to ponad dwieście pięćdziesiąt milionów złotych. Zakończenie prac zaplanowano na maj dwa tysiące dwudziestego drugiego roku.